Mało kto, a praktycznie nikt nie spodziewał się takiej inauguracji nowego sezonu w Ekstraklasie. Na samo otwarcie dostaliśmy dwie olbrzymie niespodzianki. Najpierw Termalica rozbiła Jagiellonię na terenie w Białymstoku aż cztery do zera. I trzeba przyznać, że był to najniższy wymiar kary. Jagiellonia tego dnia nie miała żadnego pomysłu na grę. Od porażki z Widzewem w sparingu siedem do jednego Jagiellonia zakręciła się jak słoik. Jak myślisz, jest to chwilowy kryzys, czy Jagiellonia zablokowała się na dobre? Daj znać w komentarzu. W drugim meczu otwierającym ten sezon Kolejorz na własnym stadionie podejmował w meczu przyjaźni Cracovię i okazał się super przyjacielem. Otwarcie sezonu w Poznaniu nie jest zbyt udane. Najpierw porażka w Superpucharze Polski z Legią na własnym stadionie, a teraz u siebie z Cracovią cztery do jednego. Hasić okazał się bohaterem spotkania. W sobotnich meczach emocji było mniej, ale działo się również sporo. Nowy Widzew przebudowany kadrowo mierzył się na własnym stadionie z Zagłębiem Lubin i wygrał jeden do zera. Myślę, że gdyby tego dnia do Łodzi przyjechał inny zespół, to moglibyśmy liczyć na nie lada niespodziankę, ale przyjechało kiepskie Zagłębie i Widzew to spotkanie po prostu wygrał. Zagłębie, nie mając drugiego napastnika w kadrze, mecz kończyli z Ławniczakiem w ataku. Cyrk! Jeżeli ta kadra będzie tak wyglądała, to Ojrzyński jako pierwszy straci posadę w tym sezonie. Wisła Płock podejmowała na własnym stadionie Koronę Kielce i brutalny i głupi faul Nono z początku spotkania ustawił ten mecz. Wisła grała w przewadze, wywalczyła karnego i wykorzystała go, a w drugiej połowie dobili Kielczan. Korona to spotkanie kończyła w dziewiątkę. Najjaśniejszym punktem w Koronie tego dnia był Dziekoński, który zagrał naprawdę dobry mecz. A w Wiśle trzeba pochwalić Sekulskiego, który strzelił dwie bramki i wiedział, gdzie odnaleźć się w polu karnym. Do Katowic przyjechali wicemistrzowie Polski i długo musieliśmy czekać na jakiekolwiek bramki. Dopiero po zmianie stron Brunes trafił do bramki i zaczęło się zabijanie tego spotkania. Medaliki dowiozły zwycięstwo z trudnego terenu. Przebudowany kadrowo Górnik Zabrze podejmował na własnym stadionie Lechię Gdańsk. Początek spotkania zdecydowanie należał do gospodarzy. Dopiero w drugiej połowie spotkania to Lechia zaczęła dochodzić do głosu, ale Górnik podwyższył wynik spotkania. Lechia Gdańsk zdobyła bramkę po rzucie karnym dopiero w końcówce spotkania. Był to naprawdę dobry pojedynek. Motor natomiast podejmował Arkę Gdynia i na bramkę czekaliśmy naprawdę bardzo długo, bo musieliśmy zmienić strony. Strzelcem bramki okazał się N D I A, który mógł mieć na swoim koncie w pierwszej połowie nawet trzy trafienia. Arka na inaugurację tego sezonu nie pokazała nic ciekawego. Motor wygrał w pełni zasłużenie i minimalnym kosztem. A na koniec tej kolejki Radomiak zrobił kuku Pogoni Szczecin. Radomiak w pełni zasłużenie wygrał to spotkanie, bo był zespołem lepszym. Pogoń dostała zimny kubeł na łeb. W tej kolejce spotkanie Legii i Piasta nie odbyło się, bo Legia jest zbyt zmęczona kazachską przeprawą w pierwszej rundzie eliminacji do Ligi Europy. Tak prezentuje się tabela po pierwszej kolejce Ekstraklasy oraz komplet wyników. Coś Cię zaskoczyło? Czekam na komentarze. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!